Dzisiejszym gościem jest Robert Bąkiewicz, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, czy nie prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości?
No, tytuły są mniej ważne, ale faktycznie dla formalnych takich spraw w toczącym się sporze wokół Marszu Niepodległości ma to znaczenie. Tak, jestem dalej prezesem zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, natomiast no, tu wokół tego trwa dosyć poważna batalia z Winnickim i z Bosakiem.
Czy ten spór między frakcją Bąkiewicza a frakcją Winnickiego to jest spór jakiś personalny czy ideowy?
Myślę, że taktyczne albo nawet strategiczne. Według mnie Robert Winnicki z Krzyśkiem Bosakiem no, chcą sobie tutaj czyścić przedpole, uważają nasze środowisko jako środowisko, które im politycznie zagraża. No i gdzieś tam z tyłu jest jeszcze pewnie jakiś personalny spór, który wzmacnia te motywacje tamtej strony do tego, żeby tutaj takie rozgrywki, tego typu rozgrywki prowadzić. Brudne, no powiedzmy sobie szczerze, że brudne, brzydkie rozgrywki. Ja starałem się wiele czasu na ten temat nie wypowiadać w mediach, natomiast no, przyszedł taki moment, w którym no, trzeba zacząć mówić, jak rzeczy wyglądają.
Czy ten spór polega na tym, że pan prezes nie jest ze środowiska, które wyrosło, nie jest pogrobowcem Romana Giertycha, tak jak Krzysztof Bosak i Winnicki?
To prawda, ja nie jestem związany w żaden sposób z Giertychem, ani z tym środowiskiem, które wtedy wyrastało. Widać, że ten duch Giertycha tam jest wciąż żywy i no ja jestem jakby, mam odmienne zdanie tutaj na ten temat, na sposób myślenia i patrzenia na politykę niż właśnie być może koledzy w jakiś sposób będący pogrobowcami Romana Giertycha, może wcale nie pogrobowcami, tego nie wiemy. No, inaczej patrzę na kwestie polityczne. Ja nawet więcej, no chciałem powiedzieć, że ja bardzo długi czas liczyłem na, mimo wszystko, nawet przy jakichś sporach liczyłem na współpracę i z Winnickim, i z Bosakiem, bo myślę, że w kwestiach ideowych no, aż tak bardzo się nie różnimy. Być może różnimy się w taktyce, czasem nawet w strategii podejmowanych decyzji. Tutaj mamy te różnice są pomiędzy nami. Natomiast ideowo nie jesteśmy sobie aż tak bardzo, bardzo odlegli. Tym bardziej nie rozumiem tej wojny. No dla mnie właśnie przez to, że nie jestem tak upolitycznionym działaczem, jak wspomniałem wcześniej, dwóch panów.
Myślę bardziej o tym, żeby skutecznie można prowadzić długofalową politykę, a nie myślę o tym, że nie wiem, wewnętrzny jakiś rywal ewentualnie, który może mi zagrażać, jest powodem do tego, żeby nie próbować się z nim porozumieć, tylko trzeba go od razu zniszczyć. No, mój sposób myślenia jest zupełnie, zupełnie inny. No, natomiast <laughs> sytuacja z drugiej strony wygląda też inaczej ci panowie na to patrzą i uważają, że trzeba eliminować po prostu przeciwników politycznych. A takim jest nasze środowisko.
A co się stało wczoraj? Bo nagrywamy to w poniedziałek, wczoraj w niedzielę na stawki w lokalu Kuźnia sfinansowanym za 3,5 miliona złotych z funduszów publicznych przez PiS, w którym właśnie zebrała się frakcja Winnickiego.
Mhm.
Co to było? Bo ta frakcja mówi, że było to zgromadzenie Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, które odwołało pana z funkcji prezesa i wybrało nowego prezesa. A w rzeczywistości co tam się stało?
To było nielegalne zebranie członków stowarzyszenia, nie tylko członków stowarzyszenia Marsz Niepodległości, które tutaj miało być po to, tak było przygotowywane i tak montowany był ten cały scenariusz, żeby no, przekaz na zewnątrz poszedł taki, że dochodzi do zmian w stowarzyszeniu, że zmienia się prezes zarządu, co jest po prostu no, nieskuteczne dlatego, że nie zostało to przeprowadzone zgodnie z zasadami samego stowarzyszenia, ale też wolą większości chyba osób, które są członkami samego stowarzyszenia. Powiedzmy sobie szczerze, my zabiegaliśmy, ja zabiegałem również o to, że my, czyli jako środowisko, zabiegaliśmy o to, żeby było walne, na którym się rozstrzygną pewne wewnętrzne spory, dojdzie do wyjaśnienia zarzutów z jednej i z drugiej strony. Natomiast druga strona nie chciała do tego doprowadzić, dlatego że wiedziała, że w takiej sytuacji po prostu nie przeprowadzi kompleksowo swoich celów, nie zrealizuje swoich celów, czyli przejęcia Marszu Niepodległości, upartyjnienia tego marszu.
Wczoraj byłem tam na stawki i próbowałem się dowiedzieć od uczestników tego spotkania w lokalu Kuźnia, jakie są zarzuty pod pana adresem, jak oceniają pana prezesurę. Niestety nie chciano mi odpowiedzieć, nikt nie był gotowy na udzielenie mi odpowiedzi. Natomiast w mediach pojawiają się jakieś doniesienia, Winnicki zapowiada jakąś prokuraturę, gdzie pana wsadzał do więzienia. Jakie są zarzuty? Czy są jakiekolwiek zarzuty o których warto by było wspomnieć?
Nie, te zarzuty w większości są zupełnie niemerytoryczne, a jeśli są nawet mają takie podłoże merytoryczne, to tak naprawdę są przedstawione w zupełnie innym świetle, czy jakby tak prezentowane, że zakłamują rzeczywistość. Tam nie ma powodów do tego, żeby ktokolwiek składał wniosek do prokuratury, natomiast możemy ten wniosek składać, niech wszyscy składają. To będzie dobry moment do tego, żeby się oczyścić po prostu z tych potwarzy, które Robert Winnicki i Krzysztof Bosak publicznie artykułują. Tym bardziej, że no, chowają się tak naprawdę za immunitetem poselskim, do tego, że w normalnej sytuacji czekałaby ich no, konsekwencja prawna, przynajmniej w sądach, które musiałyby sprawiedliwie oceniać pewne kwestie. Powstał tak zwany tam raport jakiś, który przygotowany, natomiast to nie jest żaden raport, to jest potwarz, to jest próba insynuowania pewnych kwestii, innych tak przedstawiania, które z punktu widzenia partii Ruch Narodowy czy Konfederacja są korzystne. To tylko tyle. Ten raport zdecydowanie pokazuje, że w którą stronę idą tak naprawdę autorzy tego szmatławca. No, idą w tą stronę, żeby dezawuować wcześniejszy zarząd, żeby dezawuować mnie, po to, żeby łatwiej można dokonać tej odmiany, przemiany czy przejęcia samego stowarzyszenia.
Czy taka sytuacja może doprowadzić do tego, że przed sądem sąd będzie musiał ustalić to, kto jest prezesem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, a i na przykład organ tutaj kontrolujący stowarzyszenia, czyli prezydent miasta stołecznego Warszawy, może w wyniku takiej hucpy, takiego puczu wprowadzić zarząd komisaryczny?
No różne są możliwe, <clears throat> przepraszam, różne są możliwe warianty, z którymi możemy mieć do czynienia. Faktycznie ten problem zapewne będzie się rozstrzygał na poziomie prawnym. Czy będzie tutaj komisarz w stowarzyszeniu, czy nie? No, oby nie. Zawsze jest jeszcze czas i możliwość, pomimo tych no, takich bardzo napiętych stosunków, mimo wszystko jest zawsze możliwość do jakiegoś zawarcia jakiegoś kompromisu.
A jak będzie, no to zobaczymy. Natomiast no, nie ma zgody na to, żeby ktoś po prostu upartyjniał ten marsz, ani w jedną, ani w drugą stronę. A to mówię, zarzuty w stosunku do mnie o, nie wiem, o sprzedawanie go jakimś tam innym politycznym formacjom jest po prostu nieprawdziwe, dlatego że ja wychodzę z tego założenia, że marsz powinien być marszem po prostu Polaków, marszem polskich patriotów. Bez względu na to, jaki ja mam stosunek do różnych partii politycznych i różnych ruchów politycznych, a koledzy w mojej ocenie uważają, że to wydarzenie powinno być wydarzeniem, które promuje konkretny podmiot partyjny i do tego dążą i dlatego cały ten spór wokół marszu.
W informacjach jeszcze ostatnie pytanie o jakiś wniosek do prokuratury. Media pisały, że pan złożył jakieś zawiadomienie. Króciutki komentarz, co to jest?
No tak, to jest, no składamy w związku z podjętymi wczoraj działaniami tego, tak jak mówiłem, walnego, które jest nielegalne, bo uważamy, że to może wpłynąć na różne decyzje, które zagrażają po prostu, zagrażają samemu stowarzyszeniu jako bytowi, jako podmiotowi prawnemu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.